Siemanko.
Siemanko widzowie.
Dzisiaj trzecia część.
Dzisiaj trzeci raz gramy w Zniszcz Babcię.
Dawaj, wchodź.
Chodzimy
Cyk, cyk.
i babcia ma aktualnie osiemdziesiąt cztery punktu życia i, i będziemy próbowali ją zniszczyć.
O, mam.
Widzę klucz, widzę kamień i będę w nią naparzał.
Ja też. Gdzie jest babka?
Przed chwilą była u góry.
Babcia, cho- babka, chodź do mnie. Zatańcz ze mną, skromnie.
O, jest, jest.
Zdejmuj spodnie. Znaczy co? Ładuję! Ale ją władowałem.
Bum, trafiłem.
A ja trafię ją siekierą.
Dostała kamieniem ode mnie.
A ode mnie dostaje siekierą.
O, jakiś ziomek z łopatą. E, wiesz co?
A ja ze się...
Babcia dobra, babcia chyba wygra. A my dołączyliśmy tutaj później do gry. On, jej zostało chyba jedno zadanie do wykonania tylko. I prawdopodobnie babcia wygra. Tak jest. Zwyciężyła.
No kurde.
Igorski ma siódmy poziom.
Tak.
Ja mam czwarty.
Tak. To jest to siódmy raz.
Okej, wbijamy. Brama otwiera się za trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden. Chodź.
Co wybieramy?
Restaurację.
No dobra, niech będzie.
Albo ten, nowy.
No to już, ja się przyłączyłem. Ale nie wiem. I kto zostanie babcią?
Ja!
Igorski będzie babcią. O!
Jestem świętym Mikołajem.
Babcią Mikołajem, no.
Zadanie zrobię. Hu.
Wow! Ale dostałem w czambo. Od Mikołaja. O Jezu.
<laughs> Zginąłeś!
No faktycznie.
Odrodzisz się.
Tak?
No.
No jestem z powrotem. Nie zapominaj o zadaniach, Igorski.
Okej, tylko mam.
Ale...
Wtedy, na, wtedy najwięcej punktów zdobywasz.
Wow, ale go! Yo.
Yo, man.
<laughs> Zaśpiewaj to, co ja śpiewałem w tamtej rundzie.
Mm-mm.
Czemu? Okej. He.
No nie mogę trafić ciebie. <laughs>
O ty, o, o ty gadzie! Ty diabliku!
Wow!
Ty diabliku! Diabliku!
Nie zginąłem.
<laughs>
Już drugi raz.
Diabliku! Diablik! <laughs> Idę się uleczyć. Kto mnie trafił?
Masz jeszcze...
Tyk!
Zadania masz, Igorski, pamiętaj.
Okej, pamiętam. O, ja... <laughs> Nikodem Wesoły.
No.
Łeł. Kio.
Wow.
Kio.
No, my musimy ciebie powstrzymać, a ty wykonujesz zadania.
Tak. Idę włączyć kominek.
O, trafiłem ziomka swojego zamiast ciebie.
Okej. Udekoruj dużą choinkę. Czyli choinkę ma.
No.
Choinkę ma, choinkę ma, tak śliczne masz gałązki. Choinka ma, choinka ma, tak bardzo śliczne masz gałązki.
Co?
Mnie tu już nawalają.
Mówisz? Ale widzę, że dobrze ci idzie z tymi zadaniami.
No. No, dzięki.
Uhuhu.
O nie, ja zaraz zostanę pokonany.
Ojoj, to faktycznie masz trzy T. trzy H P. Niedobrze. Góry masz tego, możesz się uleczyć, o.
No. He.
Udało ci się.
Tam mam
Tu są sanie, no.
i pajęczyny z mojego. Okej.
Kolejna.
No chyba ostatnia ci została, co?
No, tutaj. Podnieś słodycze na zewnątrz.
Mhm.
Czyli te cukierki. No kurde!
Ajajaj. Okej, kto był najlepszy? Ja byłem gdzieś na, no jakiś fleet, fleet wicked.
Tu jesteś.
Dobra. Widzowie, zagramy jeszcze jedną rundę.
Jeszcze dwie zrobimy.
Jedną rundę.
Co wybieramy? Może to. Dom babci.
Może być, może być. Klasycznie wybieramy dom babci.
Tak.
I jakaś babeczka będzie babcią.
Mela. Mela jest granym.
No. Okej.
Klucz, klucz, klucz. Ej! Oddawaj mi klucz!
<laughs> No już wziąłem.
Oddawaj!
Trudno, za późno.
Dobra, ja już mam.
Nie trafiłem nią.
Kolejny.
Ale mnie kopła.
Tym razem
Musimy, musimy ją ten uwalić.
babka.
Tu mam nóż.
Tu ma spray. Nie! A!
Ale dostała bombę.
Nie mogę wejść.
Ej, ej. Babka. Tu nie ma nic, żeby... O, jest butelka. Chyba tą butelką mogę podnieść butelkę.
Haha! Widziałeś, co ja zrobiłem?
No, bardzo ładnie. Ciach butelką.
Yo, yo, yo! Nie leć na mnie!
No ja też już wychodzę na zewnątrz.
Kurde! Kurde!
Udało mi się uciec jej.
Nie! Kurde! Daj mi wejść! <laughs> Co to jest? Yo! Ale ją trafiłem.
Ja też butelką. <laughs> Haha.
<laughs>
Jeszcze mam kamienie.
Ja Jo, jo, jo. Jo. Nie, spadłem!
No, a gdzieś poszła z tyłu za, za dom.
D.
Aj, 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 mało brakowało. Klucz, kamień.
A masz jakiś klucz?
Jest, dostała w czambo.
A chodź tu na strych.
No.
Tu jestem na garażu.
No.
No chodź tu.
A na strych.
No. Ja poczekam tu.
Dobra.
Pokażę widzom tu.
Lecę, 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 lecę do góry z jednym kluczem. Co, co, co mam ci otworzyć?
Otwórz mi tą skrzynię, proszę.
Którą? Kolor.
Zielony. Zielony.
Proszę.
Dzięki. Uuu. Idę na nią. Gdzie ta babka? Widzisz ją?
Nie. Nie widzę.
Gdzie?
Ona, no ona robi zadania, a my jej szukamy. Musimy ją jeszcze jej zrobić parę niemiłych rzeczy.
Słyszałem ją. Słyszałem.
Widzę, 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 idzie.
Gdzie?
Dostała z kamienia. Z tyłu za domem jest.
Okej, już.
Znowu dostała, haha.
Już tam idę. Już, już, już. Yo! Nie! A! Spaliłem się.
No, ale ma, żyjesz, może jest dobrze. Szukam jakiegoś, mam klucz w ogóle. Coś, co muszę otworzyć tutaj. Babci zostało siedemnaście zadań.
siedemnaście to za dużo. Nie wygra na pewno z nami. Na pewno nie.
Mówisz, nie da rady nam?
No nie da, bo to za dużo. Prawda?
Chyba tak.
No. No za dużo. O, to jest nasz dziadek. Zapachowa powłoka. Okej. Okej.
Dobra, idę po jakąś broń, mam dwa klucze. Tworzę sobie.
O, siedem tych. Napiłem sobie Bloxy Cole.
No.
No.
Nóż rzeźnika mam, dobra.
Ej! A dasz mi?
Gdzie ona jest?
Ja chcę.
Udało się. Ktoś ją pokonał. Okej.
Tu jest jeszcze
Rostex wygrał.
poziom ósmy. Igorski.
Okej, widzowie, dobra. Zagramy jeszcze jedną szybką grę.
Okej. Restaurację wybiorę.
No dobra, to ja też. I zobaczymy, może, może tym razem mi się uda być babcią.
No, O, to dużo ludzi wybieram.
Tak, restaurację dużo ludzi wybrało tym razem.
No.
I losowanie.
Tak.
Nikodem Wesoły został. Dobra.
Tak. Nikodem Wesoły jest granym.
Dobra, damy radę.
Gra, damy gramy.
Damy, gramy, tak.
He. Damy gramy. Rzucę cię. To ty?
Nie, to nie ja.
Ale i tak go rzuciłem. To ty teraz?
Jest o. Babka. Dostała kamieniem.
Klucz, klucz, klucz! O, mogę otworzyć pomieszczenie.
Ajajajajaj, mało brakowało.
Wow!
Goni mnie.
Co ja mam?
Ci.
Nigdy tego nie było na odcinku. Wow! Zobacz, co ja mam!
No.
Teraz ją na pewno zabiję na hita.
Na hita?
No, tak myślę.
Co ty mówisz?
Rozlałem wodę! Ja już wiem, co się stanie. Podniosłem szkło. Jo! O kurde!
O, babka się pali.
He. To dobrze, bo ja nienawidzę takiej babki. Babka. Babka, babka.
Dobra, jest kolejny kamień.
Mam bombę! Mam bombę. To ty?
No! Trafiłem ją, zabiłem.
Na hita!
Nie wiem, jak to się stało, widzowie. Ale też nie patrzyłem, ile ona ma życia wtedy.
No, ja też.
Akurat. Okej, dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli yy, granie z babcią wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika i zostawcie nam jakiś ko- yy, komentarz. Także trzymajcie się i do następnego.